Czy bufor ciepła potrzebny jest do każdego kotła peletowego? I czy każdy kocioł pelletowy musi być wyposażony w ten element instalacji? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku, więc zostańcie ze mną i oglądajcie film do końca. Witajcie w kolejnym odcinku. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, które przed chwileczką zadałem, zaproszę do siebie Jerzego Hajdyłę, czyli naszego autoryzowanego instalatora, który spróbuje, mam nadzieję, że odpowie na to właśnie pytanie. Cześć Jurku.
<laughs> Witaj, cześć.
<laughs> Jurek się czai tutaj za tujami.
<laughs> Cześć, cześć, witaj.
Cześć Jureczku. Jureczku, dzisiaj jesteśmy niedaleko Ciebie. Jesteśmy w miejscowości Kocoń, blisko gór, między Żywcem a Suchą Beskidzką. I chciałbym, żebyś opowiedział mi, dlaczego Ty montujesz kotły Windhagera bez buforu ciepła. Więc może w tym celu po prostu pójdźmy do kotłowni i tam chciałbym, żebyś mi właśnie o tym wszystkim opowiedział. Bo czy to jest takie standardowe, że Ty montujesz te urządzenia na Windhagera bez buforu ciepła?
Bez bufora?
No.
No oczywiście, no te urządzenia nie wymagają tego.
Mhm.
One się same potrafią dopasować do budynku, przekazują od razu energię we właściwe miejsce, czyli tutaj do kaloryferów czy do podłogówki, czyli dla klienta, żeby dostał to, za co zapłacił, bezpośrednio, bez żadnych pośredników, czyli bez żadnego urządzenia, do którego ma trafić to ciepło i później z niego było pobierane.
Mhm. Mhm. Okej.
No bo wiadomo, że ten bufor, do którego zmagazynujemy ciepło, on będzie gdzieś tam tracił.
Mhm. Mhm. Mhm.
W trakcie, kiedy nie będzie pobierane, prawda? No bo gdzieś tam stoi, no to wiadomo, że stygnie.
Oczywiście. Kurde, no tych tematów, które ja chciałbym z Tobą poruszyć, jest mnóstwo, przepraszam. I pójdźmy może do kotłowni, staniemy sobie przy urządzeniu i tam, że tak powiem, rozprawimy się z tą, nie wiem, kotłownią, legendą, zwał jak zwał.
Kotłownią? <laughs> Jasne.
Rozprawmy się z tym raz na zawsze, żeby po prostu nie było więcej pytań. Później możemy tego typu filmy nawet podsyłać naszym klientom, którzy, że tak powiem, zastanawiają się, czy ten bufor przy kotle peletowym jest potrzebny, czy nie jest potrzebny.
Mhm.
To co, idziemy?
No, postaram się odpowiedzieć.
Chodź.
<laughs>
Jurku, jesteśmy w bardzo małej kotłowni. No i to może zadajmy fundamentalne pytanie, które zadaliśmy przed chwileczką. Musisz z niego jakoś wybrnąć. Czy do każdego kotła peletowego dobrze jest mieć bufor ciepła?
Nie.
Nie.
Nie, nie jest dobrze mieć, dlatego że to jest magazyn, który ładujemy. I ten magazyn, jeżeli stoi, no to jednocześnie też stygnie.
Mhm. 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 To, co powiedziałeś na zewnątrz, no?
A jeżeli stygnie, tak, jeżeli stygnie, no to myśmy już za to zapłacili.
Mhm.
To musimy płacić dwa razy? No nie. Lepiej dobrać urządzenie, które będzie przekazywało od razu energię do domu, czyli musi być na tyle dobrze dopasowane, z dobrym zakresem mocy od najniższej do najwyższej, żebyśmy mogli sprawnie to przekazywać, nie mieć taktowania urządzenia, czyli nie wygaszało się, żeby się nie zapalało, bo za kolejne zapalanie to jest kolejna strata nie tylko peletu, który został tam gdzieś zapalony, zmarnowany podczas czyszczenia, ale też i energia, no bo grzałka bierze energię, no wszystkie urządzenia, które...
Okej. Mhm. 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 Elementy zużywające się, prawda? W niektórych urządzeniach grzałki nie są objęte żadną gwarancją, więc to też jakby wpływa na to, że zaraz będziemy musieli grzałkę wymieniać, jeżeli będzie często jakiś dany kocioł taktował po prostu, nie?
Dokładnie. Zgadza się. Więc jeżeli dobrze dobierzemy urządzenie, a Windhager jest idealny w tym, ponieważ...
Mhm. Do Windhagera zaraz przyjdziemy, dobra? Bo wiesz, jak ja to zawsze często mówię naszym klientom, że jeżeli ktoś chce ze mną rozmawiać na temat kotła Windhager, to musi zapomnieć o wszystkim, o czym usłyszał od innych producentów kotłów peletowych.
Dobrze, dobrze. <laughs>
Żebyśmy mogli pójść dalej i żebyśmy mogli rozmawiać merytorycznie na temat tego urządzenia. I ja tak zawsze klientowi mówię, po prostu żeby zapomniał o wszystkim. Przechodząc do kotła peletowego, to jest biowina, to jest całkowicie inne urządzenie. Więc na razie powiedzmy o ogóle, a zaraz powiemy o szczególe, dobra?
Mhm. Dobrze, więc wracając do tego bufora i do urządzenia, więc w urządzeniach ciężko jest dobrać też tą moc, ten zakres minimalny, maksymalny, dlatego że to na to wpływ ma też pogoda na zewnątrz.
No. Mhm.
Czasem jest taka przełamana temperatura na zewnątrz, kiedy zaczyna się jesień, więc wtedy fajnie byłoby troszeczkę dogrzać ten dom, ale nie tak strasznie grzać, więc jeżeli nie grzejemy tak mocno, to jest minimalna jakaś tam temperaturka, która tylko potrzebna jest i ten kocioł sobie z tym nie radzi, więc on wtedy będzie taktował.
Mhm. Mhm.
No to do tego kotła lepiej dać bufor, ponieważ zmagazynujemy raza porządnie tą temperaturę.
Lepiej dać buforcia. Mhm.
Natomiast minusem jest to, że ten bufor pasowałoby zagrzać wyższą temperaturą, czyli mieć tam około 65 stopni na tym buforze dla kotła peletowego. Nie mówimy o kotle na drewno, bo przy kotle na drewno no to jest wysoki parametr wymagany, żeby była wysoka temperatura, ale przy spawaniu.
Właśnie chciałem, zaraz przejdziemy do tego jeszcze, nie? Dobra, to wyjaśnimy to od razu.
Mhm.
My teraz, proszę Państwa, rozmawiamy na temat kotła peletowego. Nie kotła na zgazowanie, nie kotła na zrębkę dużej mocy i nie mówimy o układach, gdzie na przykład jest kominek z płaszczem wodnym, gdzie ten bufor jest niezbędny w takim układzie, tak?
Tak. No zgadza się.
Więc mówimy w momencie, gdzie jest zamontowany tylko kocioł peletowy, który ogrzewa daną instalację. Nie ma żadnego innego źródła ciepła, tak? I nie jest to firma, nie ma tutaj nagrzewnic, tutaj są po prostu normalny odbiornik ciepła, w sensie normalny, czyli grzejniki, czy tam też podłogówka, czy też ogrzewanie ścienne. I o takim elemencie my w tym momencie opowiadamy, żeby nas nikt nie łapał po prostu za słówka, że później powiedzą nam, a jak tam połączyć, wiesz, kocioł z kominkiem, z płaszczem wodnym i tak dalej. Mówimy o tym konkretnym przypadku i o kotłach peletowych tylko ogólnie, prawda? Teraz.
Tak. Także jak mamy ten bufor, do którego nagrzewamy do 65 stopni, przykładowo, no bo takie standardy są, <clears throat> no bo kocioł generuje taką temperaturę, więc ona się odwarstwia w tym buforze.
Mhm. Tak. Mhm.
No to jest bardzo daleka temperatura od temperatury otoczenia, więc kiedy nie pobieramy energii z tego bufora, jednocześnie też mamy stratę.
Mhm. Dokładnie.
No i musimy znowu po jakimś czasie go dogrzać, nawet jeżeli nie korzystamy z tego.
Mhm.
Więc unikamy takiego, ja go nazywam pasożyt, ponieważ on tam żeruje na naszej kieszeni i nic z tego nie ma.
Mhm. Mhm. Bo to, co powiedziałeś, Jurku, to jest mega ważne, ale trzeba jeszcze dodać tak. Bufor trzeba kupić. Trzeba poświęcić jakby jeszcze miejsce w kotłowni na ten bufor, tak?
Tak.
Trzeba dodatkową pracę wykonać, żeby go spiąć i trzeba dodatkowo przyrządowanie, żeby go spiąć.
I go... O, zmieścić go przede wszystkim, bo miejsce zawsze jest deficytowe.
Tak. Pokazywaliśmy, przepraszam, inwestycje niedawno na kotle Atmos, na kotle na zgazowaniu, gdzie mówiliśmy właśnie, że te miejsce no zawsze jest deficytowe, tak jak to zresztą powiedziałeś, nie?
Mhm. Deficytowe, tak. No zawsze go potrzeba, bo jeżeli nie na drewno, to na składowanie peletu. No cokolwiek, nawet sobie jakiś warsztacik w kotłowni postawić, no bo przecież w domu zawsze coś ktoś majsterkuje, robi.
Tak, tak. Mhm.
Potrzebuje zawsze tego miejsca.
To reasumując, do każdego kotła peletowego, prócz Windhagera, bufor raczej tak, ale jeżeli jest dobrze dobrany, to niekoniecznie, tak?
Tak, tak.
Ale przejdźmy teraz do szczegółów. Stoimy przed kotłem Biowin 2 Lite, 15 kW, zasobnik 200 kg. To dlaczego w tym kotle my, nie że nie polecamy, ale nie wymagamy buforu ciepła i on jest tutaj kompletnie niepotrzebny w tej instalacji, gdzie, tak jak wspomniałem, nie mamy dodatkowego źródła ciepła, nie mamy nagrzewnic, nie mamy firmy, gdzie jest uderzenie, gdzie jest potrzebne bardzo duże uderzenie mocowe.
Kocioł jest w pełni automatyczny.
Mhm. Co to znaczy?
On jest w pełni automatyczny.
No.
On jest doposażony w MES Infinity, czyli w taki komputer, który uczy się budynku i zarządzania tym budynkiem.
Mhm. Mhm. Muszę Ci powiedzieć jedną rzecz, przepraszam, że robię takie wstawki, ale muszę to powiedzieć.
Wspomnę. No.
Była rozmowa z właścicielem tego budynku, ta rozmowa będzie za tydzień.
Mhm.
I właściciel, pan Bogdan, mi powiedział, że jak opowiada o tym znajomym, że ten kocioł, czy też automatyka uczy się charakterystyki tego budynku, to każdy na niego tak patrzy, jakby nie wiedział, co tak naprawdę mówi, albo postradał zmysły, tak?
Mhm. <laughs> Bardzo często tak jest, wiesz, jak odpowiadam swoim klientom o tym, w jaki sposób to urządzenie działa, no to każdy tak wpuszcza jednym uchem, drugim wypuszcza, bo tak nie bardzo wierzy w to, że może coś takiego, urządzenie stałopalne, może w ten sposób działać.
Mhm. Mhm. Tak robić. Ale to mam do Ciebie pytanie. Jak tutaj sprzedawałeś i montowałeś to urządzenie, czy pan Bogdan, który wystąpi w kolejnym odcinku, wierzył Ci w to?
No nie dowierzał na początku, nie dowierzał.
Nie dowierzał. A widzisz, a teraz sam o tym pan Bogdan mówi, tak? I ludzie też mu nie wierzą. Tak po prostu to działa, nie?
No to <laughs> idzie lawinowo, prawda?
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Niestety.
Okej, sorry, że Ci przerwałem.
Wracając do MES Infinity.
Mhm.
MES Infinity jest doposażony, nie jest częścią wyposażenia urządzenia, ponieważ ten MES Infinity jest dobierany względem budynku, czyli względem instalacji, z którą mamy się zmierzyć.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli mamy mieszane ogrzewanie, to jest inny MES Infinity, który odpowiada za podłogówkę, może odpowiadać za kaloryfery, za nagrzewnicę, no wszystkie odbiorniki, które musimy zasilić, prawda?
Mhm.
Więc to urządzenie, ten komputer musi być dopasowany do tego,
Budynku konkretnego, do tego systemu grzewczego, tak?
do tego systemu grzewczego.
Mhm.
Więc dlatego on nie jest jakby integralną częścią kotła, tylko przyjeżdżając na miejsce, oglądając instalację, wtedy dobieramy to, co ma być faktycznie.
Mhm. Ja teraz wstawka, żeby wytłumaczyć to tak jakby bardzo logicznie.
Mhm. Mhm.
MES Infinity to jest sterowanie, które steruje obiegami grzewczymi. Grzejnikowym, podłogowym, ciepłą wodą użytkową lub, nie wiem, nagrzewnicami, tak?
Mhm.
I ty przyjeżdżając na taką inwestycję dobierasz, tak jak powiedziałeś, do danego budynku, nie? Ale same sterowanie urządzenia jest jakby w cenie. To sterowanie jest, ja je pokazywałem, jak znajdę nagranie, jak wygląda płyta główna, bo teraz nie będziemy rozbierać kotła, to Państwu pokażę. Ten kocioł jest zbudowany właśnie, doposażony o MES Infinity, ale w cenie ma płytę główną, która odpowiada za wszystkie parametry spalania. Prawda? Także to jakby mamy w cenie. My tylko dobieramy to, co ma jakby sterować obiegiem wtórnym, czyli obiegiem, który już emituje ciepło, prawda?
Tak. Zgadza się. Dlatego tutaj na przykład, jeżeli mamy tylko kaloryfery, więc mamy jeden czujnik temperatury w pomieszczeniu, staramy się znaleźć takie optymalne miejsce.
Mhm. Mhm.
Nie ukrywam, że jest to bardzo ciężkie, bo nie znając budynku, nie znając struktury tego budynku, to wiadomo, że w ciągu chwili nie jesteśmy w stanie tego określić.
Mhm. Mhm.
Nie, często się nam to udaje, ale czasem bywa tak, że trzeba przenieść to w takie miejsce, które jest takie prawdomówne, czyli w pierwszej kolejności ono informuje o tym, że trzeba budynek dogrzewać, ale nie jest to jakaś tam jakieś zimne miejsce, ani też najcieplejsze, no bo wiadomo, że nam będzie przekłamywać, co się z tym budynkiem dzieje.
Mhm. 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 Temperaturę. Trzeba znaleźć takie optymalne miejsce po prostu, nie?
Tak, bo każdy budynek traci tą temperaturę, tylko tracą te budynki w różnym stopniu.
Mhm. Tak.
Jeżeli my znajdziemy to takie serce domu, gdzie to będzie właściwie, to on będzie informował MES Infinity, z jaką, można powiedzieć, prędkością, z jaką ilością traci tą energię.
Mhm.
MES Infinity komunikuje się z czujką zewnętrzną temperatury i na podstawie tych różnic temperatury, co się dzieje na polu i co się dzieje w budynku, on sobie dobiera moc.
Zewnętrzną. Mhm.
Co ma zrobić?
Mhm.
Kocioł wyposażony jest w czujnik wytworzonych ilości kilowatów, więc on też jest w stanie na tej podstawie wywnioskować i też stworzyć ku temu warunki, żeby mógł przekazać tą energię do budynku.
Mhm. Wywnioskować. Mhm.
Jeżeli jest jakiś zakres, który na przykład Zaczyna na zewnątrz temperatura lecieć na dół, a w budynku jeszcze nie.
Mhm.
To kocioł już o tym wie, co za chwilę nastąpi, więc potrafi się już rozpalić, już przygotować wodę do kaloryferów, na początku sobie ją delikatnie złamać, powiedzmy tak 30 stopni, powiedzmy, że puści sobie na kaloryfery, on już tą instalację przeleje.
Mhm.
Nie, on wyprzedza ruch i to ja to zawsze nazywam to taki inteligentny kierowca, który widzi wcześniej górę.
On wyprzedza po prostu ruch.
Już wie i umie się przygotować do tego, co nastąpi, więc nie ma z tym problemu, że nagle zostanie przed faktem dokonanym, że musi nagle pracować, wykonać po prostu taki obudzony z letargu i nagle musi działać.
Mhm. Mhm. O, tutaj jest rewelacyjne to, co ty teraz powiedziałeś.
No.
To a propos tego uczenia, ale ja teraz muszę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo tutaj mamy 15-kilowatowy kocioł na 200, na 190 metrów plus poddasze nieużytkowe, czyli razem 280 metrów. Mamy 15-kilowatowy kocioł i on sobie daje radę, dlatego że on nie potrzebuje uderzeń. To, co teraz powiedziałeś. Uderzeń energetycznych w budynek, nie?
Tak, ale znaczy ja opiewam się za tym, że 10 kW to byłoby ok, bo to jest zupełnie inna energia.
Mhm, okej.
To nie jest, że nagle musi coś zrobić.
Powiedz, ja chciałbym, żebyś powiedział właśnie o tym, co ja ci przerwałem, dlatego przepraszam, że cię wybijam z rytmu jakby mówienia, bo to jest bardzo ważne, co teraz mówisz, ale ja chciałbym, żeby moi widzowie też mieli takie wstawki, gdzie oni jakby będą mieli tłumaczone na takim żywym przykładzie właśnie tego typu urządzenia, przed którym się właśnie znajdujemy.
Mhm. Mhm.
Czyli to urządzenie chce znać przyczynę i skutek. W dużym uproszczeniu.
Tak.
Chce wiedzieć, dlaczego puszcza taką temperaturę, taka wraca, a taka jest na zewnątrz. Sczytując sobie z tego algorytmu, jest w stanie nauczyć się danej inwestycji. To nie jest sztuczna, no nie chcę powiedzieć sztuczna inteligencja, to jest algorytm po prostu, który się uczy.
Tak, według algorytmu.
Tak jak algorytm na YouTubie czy na jakichś mediach społecznościowych uczy się nas, tak samo ten kocioł chce się nauczyć budynku.
Budynku, tak. To, co się z nim dzieje, to, co on potrzebuje.
Dokładnie.
I często na przykład jest pytanie, proszę pana, mamy dużą instalację, starą, prawda, gdzie mamy dużą ilość wody.
Mhm.
Czy ten kocioł sobie poradzi? Bo on jest nowoczesny, to on pewnie wymaga czegoś tam nowocześniejszego, jeśli chodzi o instalację. No nie, prawda. Dlatego, że jeżeli on zmaga się z jakimś większym obciążeniem w postaci większej ilości zładu wody w tym budynku, on o tym się nauczy.
To on o tym wie po prostu. Mhm.
On o tym się nauczy po czasie, że jednak nie może sobie z tym poradzić, więc będzie tą wodę przelewał dłużej, będzie sobie mieszał na grupie mieszającej, będzie sobie zrzucał temperaturę niższą, przeleje, na powrocie będzie cieplejsza woda, znowu sobie podrzuci temperaturę do góry i znowu będzie próbował ją rozgrzać. Zajmie mu to może chwilkę dłużej, ale ekonomiczniej.
Mhm.
A tu właśnie nam przede wszystkim chodzi o to, żeby kocioł był ekonomiczny, żeby iść w stronę, kiedy nie dajemy bardzo dużej jednostki grzewczej, okupiona to będzie po prostu tylko sypaniem peletu i też będzie ciepło, ale nie o to nam tu chodzi, bo to byłoby wtedy no, na dobę tych czasów bardzo nieekonomiczne, no i kosztowne.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Płyta główna, o której wspomnieliśmy, Jurku, wcześniej, odpowiada za wszystkie parametry spalania, czyli ilość podanego paliwa, ilość postoju, w minutach oczywiście, czy tam w sekundach, powietrza pierwotnego, wtórnego. Tego klient nie musi przy tym urządzeniu robić, ale nie musi jeszcze jednego bardzo ważnego parametru w tym kotle ustalać, czyli temperatury zadanej kotła. Co to jest w ogóle temperatura zadana kotła?
Tak.
Żebyśmy wyjaśnili tak prosto.
No w tym kotle nie ma czegoś takiego jak temperatura zadana.
Mhm.
Kocioł sam sobie rządzi tą temperaturą.
Mhm.
Tutaj na tą temperaturę jego wpływa bardzo wiele czynników. W jakim stadium znajduje się kocioł, co ma osiągnąć, co ma zrobić.
Mhm. Mhm.
Bo kocioł może mieć 45 stopni i w tym momencie przekazywać ciepło do budynku, bo
To od razu się pojawi pytanie tutaj, z sali, ale ty chyba nie wiesz, o czym mówisz, że jak on będzie miał temperaturę zadaną kotła 45 stopni, ale daj mi zadać pytanie, proszę mi dać zadać pytanie.
no, to się będzie kondensat robił, że się będzie... <laughs> Proszę.
Jeżeli on będzie miał 45 stopni temperaturę zadaną kotła, bo tyle sobie kocioł na przykład wymyśli, a takie temperatury już widziałem u klientów, taka jest prawda, to na powrocie tam będzie poniżej 45 na pewno, więc efekt rosy, skraplanie się, korozja niskotemperaturowa i ten kocioł po prostu za niedługo zgnije.
Tak.
No to jak ty to zamierzasz zrobić? <laughs> Sorry, że cię tak prowokuję. Muszę. Muszę, bo to są jakby pytania widzów również, nie?
Prowokujesz? <laughs> Tak? Nie, ten kocioł sam sobie dba o własną ochronę kotła.
Mhm.
On jest wyposażony na tyle w czujniki, jego konstrukcja, taka budowa jest, że on sam o siebie dba.
Jego konstrukcja też jest taka.
On umie sam o siebie zadbać.
Okej.
Tutaj nie ingerujemy w coś takiego. Takie te niskie temperatury, które są owiane, że im niższa temperatura, tym będzie efekt rosy. No w tym przypadku nie w tym kotle.
Nie w tym kotle.
To jest zupełnie inna budowa, inna konstrukcja, też hydrauliczna w środku, która jest.
Tak.
Już tam.
Ale też samej automatyki też to jest jakby jedna rzecz, nie?
Tak, automatyka ma na to wpływ, ponieważ on komunikuje się z nią i w ten sposób potrafi zadbać samo siebie.
Mhm.
To jest jakby ten element właśnie tego dbania.
Mhm. Jurek, mogę coś powiedzieć?
Natomiast, no,
To teraz troszeczkę widzów doprowadzę do takiego stanu, że będą musieli długo pomyśleć na ten temat. Słuchajcie, my wymagamy, aby na czujniku wody powracającej z instalacji było minimum, uwaga, 20 stopni, nie 45. Kocioł będzie dążył do tego, żeby tam było minimum 20 stopni. I tyle może być i nie będzie żadnej korozji niskotemperaturowej, bo kocioł jest tak skonstruowany, że po prostu ta korozja nie wystąpi. A najlepszym tego przykładem jest to, że mamy kotły, które pracują od 1999 roku na rynku i dokładnie działały w takim samym systemie, jakby generowania energii i były tak samo skonstruowane jak ten, więc o to się po prostu Państwo nie musicie obawiać, nie?
No, zgadza się, ale wracając do temperatury kotła, o której tam mówiliśmy wcześniej.
Sorry. <laughs> Przepraszam. Mhm. Mhm.
Dlaczego 45? Ponieważ temperatura im bliższa temperatury otoczenia jest ekonomiczniejsza, to też mamy niższą temperaturę spalin, jednocześnie przekazywana energia do budynku nie jest taka kosztowna.
Mhm.
Ale na przykład będzie widział w stadium, kiedy będzie miał dogrzewać budynek i na przykład nie będzie mógł sobie z nim poradzić, prawda?
Mhm. Mhm.
No bo będzie wiadomo, że rozgrzewanie instalacji, będzie miał tą deltę bardzo dużą na kaloryferach, czy tam na podłogówce, więc on potrafi sobie wybudować 80 stopni, grupy sobie przymknąć i dzielić się tym, co zrobi, żeby mieć ten zapas energii, więc on sobie będzie sam modulował tą moc.
Mhm. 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 Mhm.
Potrafi sobie zrobić w taki sposób, że on sobie podczas, kiedy już budynek został dogrzany, widzi to na przykład jeszcze na czujniku temperatury w pokojowej jeszcze nie została osiągnięta zadana temperatura, ale on już wie na podstawie tego, co się dzieje na zewnątrz, potrafi się wygasić, wcześniej sobie wybuduje wyższą temperaturę i tą temperaturą przez 2-3 godziny się dzielić na wygaszonym kotle.
Mhm. Mhm.
Przez to, że sobie zamknie grupy pompowe, odzyskuje tą temperaturę z powrotu kaloryferów i na tej zasadzie utrzymuje to, co zostało już wybudowane, żeby nie marnować tej energii systemem zero-jedynkowym, że włącz, wyłącz, bo to nie ma nic gorszego.
Mhm.
I tak samo też właśnie
Czyli kocioł dąży do tego, żeby pracować cały czas. Oczywiście, że nie będzie pracował cały czas, będzie musiał się włączać i wyłączać, ale będzie próbował robić to jak najrzadziej,
jak najrzadziej i też, żeby jak najmniejszą, mówiąc tak prosto, jak najmniejszą dawką paliwa uzyskać jak najwięcej dla klienta ciepła.
żeby nie tracić energii. Mhm. Tak, czyli żeby komfort termiczny danego klienta był spełniony jak najmniejszą ilością peletu.
Komfort. Przede wszystkim komfort, ponieważ jeżeli będzie dostarczane cały czas to ciepło w danym momencie, który budynek gubi, to nie mamy tej delty, nie mamy tej elipsy, czy jak to nazwać, że po prostu jest zimno, ciepło, zimno, ciepło, bo to jest niekomfortowe, mimo że na czujniku temperatury pokaże nam tą temperaturę, którą nas zadowala, natomiast budynek, który jest wyziębiony, no to wiadomo, że pierwsze mury stygną, jest coraz chłodniej i one nas okalają, więc dla nas jest to niekomfortowe, tak to nazwać?
Mhm. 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 Tak. Mhm.
No można to tak nazwać, że brak komfortu jest wtedy.
Niekomfortowe. Mhm.
A kiedy kocioł nam dostarczy to, co w danym momencie się z budynkiem dzieje, to my nie widzimy żadnej różnicy.
Mhm. Mhm.
No i czujemy wtedy komfort. I jednocześnie też ekonomię.
Okej. Dokładnie. Jurek, biorąc to wszystko, spinając to taką klamrą, bo o tym kotle z Tobą i z wieloma naszymi instalatorami można mówić naprawdę przez godzinę i nawet więcej. A jest o czym, bo to jest fajna technologia.
Jest o czym.
Ja mam nadzieję, że Poruszymy kilka tematów z Tobą. Ja dzisiaj chciałem głównie się skupić na tym buforze i dlaczego jakby ja w przypadku tego urządzenia mówię, że ten kocioł, nie tylko ja, cały Windhager mówi i tym się szczyci, że ten kocioł nie potrzebuje buforu ciepła, bo tak sobie moduluje mocą, tak jest w stanie dopracować sobie zasilanie i powrót, że po prostu bufor jest niepotrzebny, no bo bufor po co jest?
Mhm.
Po to, że w momencie, kiedy produkujemy więcej energii niż dany budynek jest w stanie zużyć, no to lepiej ją zbuforować niż zmarnować.
No to jest bateria, którą ładujemy, a ładujemy pozostałością jakąś energetyczną, a my tej pozostałości nie mamy, ponieważ my ją przekazujemy od razu do budynku.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. W tym kotle. Dokładnie.
Więc jeżeli ją przekazujemy, to po co mieć pośrednika? To jest konieczne.
Czyli tą klamrą spinając to, jeżeli klient ma kocioł Windhagera lub zamierza kupić kocioł Windhagera i nie ma kominka z płaszczem wodnym, nie ma, nie wiem, pompy ciepła dodatkowo, to nie potrzebuje buforu ciepła w tym urządzeniu.
No dokładnie.
W tym konkretnym przypadku nie zamontowałeś tego buforu ciepła. Czy to jest standard? Chciałbym, żebyś odpowiedział naszym widzom, bo ja jakby o tym wiem, nie?
Przy takich instalacjach staram się go nie dawać.
Mhm.
Unikam tego.
Mhm.
Więc to
Ale to nie dlatego, że ten kocioł nie jest w stanie pracować z buforem ciepła, bo w wielu przypadkach on pracuje z buforem, nie?
są takie instalacje, że dajemy bufor, bo tego wymaga instalacja, prawda?
Tak.
Spiąć to wszystko. Natomiast to jest dodatkowy koszt, to jest dodatkowe miejsce, dodatkowy nakład pracy, który trzeba wykonać.
Mhm. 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 Mhm.
To wszystko jest zbędnym kosztem.
Okej. Czyli jeżeli mamy kocioł Windhagera, mamy taką inwestycję i taką instalację, jak tutaj, bufor ciepła jest niepotrzebny. Odpowiadając na postawione pytanie w samym wstępie, no rozmawiamy chwilę. Mam nadzieję, że naszym widzom no wyjaśniliśmy ten problem, który często występuje, jakby, no są bardzo częste pytania jakby do mnie. Też taki odcinek jak dzisiaj pomaga mi w tym, żeby te pytania no, nie powstawały tak często, jak są po prostu, nie?
No tak, no klienci zawsze mi zadają takie pytanie, dlaczego bufora pan nie chce założyć?
Dlatego nagrywamy to tak naprawdę. Jak wszyscy dają, tak?
Ja mówię, no jak wszyscy dają, dokładnie.
Tak, no.
No.
No i odpowiadając na to pytanie, w tym urządzeniu nie potrzebujemy.
Nie, nie potrzebują.
Jurku, bardzo Ci dziękuję za to nagranie.
Również.
Mam nadzieję, że nagramy kilka serii odcinków właśnie o tym urządzeniu, ale jakby też o samej instalacji dotyczącej właśnie kotła Biowin i nie tylko, bo Ty montujesz jakby całą gamę produktową firmy Windhager.
Tak.
Ale bardzo Ci dziękuję, jak zawsze, rewelacja.
<laughs> Dzięki, cześć.
Cześć!